Witajcie! Dziś zabieramy Was w krótką podróż z nadmorskiego Kep do Kampot, miasta, które słynie z kolonialnego uroku, pieprzu i niesamowitej atmosfery. Naszym niezawodnym skuterem pokonujemy trasę liczącą zaledwie kilkanaście kilometrów, prowadzącą przez pola ryżowe, plantacje i małe wioski.
Jesteśmy w Kampocie.
Po drodze widać prawdziwe, spokojne oblicze Kambodży.
I oczywiście jest tutaj rondo Duriana.
Wjeżdżając do miasta witają nas owoce, a dokładniej ogromny pomnik duriana, który stoi w samym centrum.
Chyba piękne.
To słynny punkt orientacyjny Kampot i symbol tego, co tutejsza ziemia daje najlepszego – duriany, ale też banany, ryż i oczywiście legendarny pieprz Kampot.
A za nami sklepiki różnego rodzaju.
Od lat ma on status produktu chronionego geograficznie i jest ceniony przez szefów kuchni na całym świecie. Zostawiamy skuter i ruszamy pieszo w stronę rzeki. Kampot zachowało sporo kolonialnej zabudowy. Francuskie kamienice i chińskie shophouse'y tworzą niepowtarzalny klimat.
Tak, widziałem.
Spacerując uliczkami można poczuć, że czas płynie tutaj inaczej. Nie ma pośpiechu, jest za to atmosfera małego miasteczka z duszą.
Jakaś budowa niedokończona.
I dotarliśmy do rzeki. Przejazd tylko dla tuk-tuków i skuterów.
Po drugiej stronie rzeki rozpościera się widok na cały Kampot. W oddali widać góry Bokor, część Parku Narodowego, gdzie znajduje się stary francuski resort i opuszczone budynki. To jedna z największych atrakcji regionu.
Niedokończony budynek. Mhm. No a pani Grażyna patrzy, ile kosztuje kawa. I nie wiem, jaką podjęła decyzję. Zaraz się dowiemy. Chyba jednak na tak, także wypijemy sobie kawę. Jaką kawę chcesz? Zimną?
Ciepłą.
Ciepłą?
Na chwilę zatrzymujemy się w jednej z lokalnych kawiarni. Miejscowi uwielbiają kawę z lodem, mocną, intensywną, często z dodatkiem skondensowanego mleka. I my próbujemy tej klasycznej kambodżańskiej wersji, która w tutejszym upale smakuje naprawdę wyjątkowo.
Także zamówiliśmy sobie kawę.
To idealny moment, żeby wtopić się w codzienność mieszkańców.
Jest tabliczka.
No i dostaliśmy kawę mrożoną. Bardzo fajnie wygląda. Ja z cukrem, Grażynka bez. Smacznego. A, tu już mają ładnie zagospodarowane. Deptak.
Tu ostatnio ktoś wołał, że krokodyl z rzeki wyszedł, nie?
Także krokodyla widzieli tutaj gdzieś, tak. A my będziemy jechać na tamtą stronę, jak pójdziemy po skuter, który, który zostawiliśmy w innym miejscu.
Nam nie chce wyjść.
Fajna bryza.
O, tam fajny ten, dobra. Powiewa super.
Docieramy nad rzekę Prek Tek Chu. To właśnie nad nią skupia się życie Kampot. Wieczorami ludzie spacerują tutaj, siedząc w restauracjach i podziwiają zachody słońca. Ale my wybieramy coś mniej oczywistego. Przejazd słynnym mostem, który przeznaczony jest tylko dla skuterów i rowerów. To jedno z tych miejsc, gdzie czujesz się częścią lokalnego rytmu.
Nie trzymaj mi ręki, bo...
Dobra.
I to już koniec naszej małej wyprawy do Kampot. Mamy nadzieję, że spodobała Wam się ta podróż po tym wyjątkowym miasteczku w Kambodży. Jeśli podobał Wam się film, koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych przygód z Azji. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!